Cześć, witajcie. Dzisiaj moim gościem jest Agnieszka Kotynia-Jakóbczyk i to jest właśnie brakujące ogniwo Artisalem. Czekaliśmy na trzeci odcinek, w którym poznamy trzecią wspólniczkę albo współzałożycielkę Artisalem. E, krótko jakbyś przypomniała, czym zajmuje się Artisalem.
Tak, jestem trzecim ogniwem Artisalem, marki, którą stworzyłyśmy razem z dziewczynami, które miały przyjemność wcześniej się z Tobą spotkać. Czym zajmuje się Artisalem? Artisalem, tak najprościej rzecz ujmując, jest agencją nieruchomości, niemniej działającą trochę w, w inny sposób.
Mhm. Mhm.
W inny sposób, to znaczy to, co nam przyświecało na, na początku, taką genezą powstania Artisalem, była chęć, chęć zaproponowania klientom usługi przygotowania nieruchomości do sprzedaży.
Ale co robiłeś wcześniej? Co, jakie jest Twoje wcześniejsze doświadczenie?
To jest bardzo, bardzo ciekawe, bo um, mój pęd jakby do branży nieruchomości, czy zamiłowanie do niej e, pojawiło się w momencie, kiedy, kiedy sama e, budowałam dom. <laughs> I sama na myśli tutaj mam to, że to nie było to moimi rękoma, choć, choć niemalże sama, bo na ten moment mąż był w, w delegacji.
Mhm.
E, <laughs> tak, co więcej pod pachą z dwójką małych dzieci, więc było to ogromne dla mnie wyzwanie, które pomimo tego dawało mi bardzo dużo satysfakcji.
Sprytnie. <laughs>
I to był ten moment mojej takiej styczności z branżą nieruchomości, gdzie pomyślałam, że to jest, to jest coś fajnego, ten moment projektowania własnego domu, jego urządzania. Um,
Więc gdybyś powiedziała, jakie kolejne jeszcze zasady macie, e, które, które jak gdyby sprawią, że do, jak to się mówi, dogadujecie się i każda ma swoje zdanie, a mimo wszystko się dogadujecie. <laughs>
Tak, no to na pewno to, to o czym też mówiłam jako, jako właśnie taki, um, taki imperatyw do powstania w ogóle Artisalem, to, to było um, chęć um, czy, czy konieczność właściwie przygotowania nieruchomości, e, przygotowania jej w odpowiedni sposób, czy przygotowania nawet właściciela tej nieruchomości do sprzedaży, tak? Więc to jest jakby też e, istotny aspekt naszego, naszego działania, czyli zanim trafi oferta nieruchomości na z, sprzedaż, e, to w odpowiedni sposób staramy się ją e, opakować, tak żeby była, była atrakcyjna dla odbiorcy.
Mhm. Jak z Twojego punktu widzenia, bo znamy już punkt widzenia innych dziewczyn z Artisalem, jak tutaj u Ciebie pod kątem kowida? Bardzo zmieniła się ta branża, bardzo zmienił się ten rynek?
Tak, to na pewno, na pewno zmieniło się o tyle też e, sytuacja klientów, którzy teraz są Znacznie trudniej jest im podjąć decyzję związaną z zakupem czy ze sprzedażą nieruchomości.
Mhm.
No, decydują o tym względy choćby teraz mm, trudniejszego uzyskania kredytu hipotecznego czy obaw związanych z, z zatrudnieniem.
Mhm.
Więc, więc na pewno wyhamował rynek, co chodzi o to. No i też takie miasto jak Kraków, które, które też, no tutaj wiemy, bardzo dużo kapitału inwestycyjnego się pojawiało, to już, to znaczy nie zmieniło się to na tyle, żeby jakaś nastąpiła tutaj szczególna rewolucja, ale na pewno jest tego zdecydowanie, zdecydowanie mniej.
Według Ciebie, to, to jak teraz wygląda Arti-, Artisalem, to już zrealizowałyście, jak to się mówi, ten projekt na zasadzie takiej, że nie, że to już zrealizowane i zamykamy, tylko na zasadzie, że to już jest jak gdyby to, to co chciałaś, żeby tak to wyglądało. Czy jeszcze jak gdyby przez pandemię pa-, pewne aspekty tego projektu no nie, nie jesteście w stanie jak gdyby poprowadzić, bo, no bo jak gdyby rynek się oberwał, jak to powiem, tak?
Na pewno to jest jeden z czynników, dla, dla którego jeszcze nie działamy tak pełną piersi, piersią.
Mhm. Czyli będzie jeszcze dobrze.
Myślę, że tak. No ciągle przed nami jakieś, jakieś nowe pomysły, nowe wyzwania. Wierzę, że fajne rzeczy za nami, ale jeszcze fajniejsze przed nami.
Mhm.
Co chodzi o naszą współpracę i to, że jesteśmy we trzy, to no, podłoża tego jest na pewno jakaś prywatna też relacja, która wydaje mi się, mi się fajną i to nas pchnęło do tego, żeby też gdzieś dalej zawodowo iść razem.
Mhm.
Nie jesteśmy faktycznie podobne, tylko wprost przeciwnie, bardzo różne, ale dzięki temu właśnie uważam, że dochodzimy do, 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 do fajnych, różnych wniosków z różnych perspektyw. Każda z nas patrzy na każde zagadnienie, każdy projekt, każde zadanie inaczej i szukamy takiego rozwiązania, które będzie, będzie najlepsze.